Cześć! Znajdujemy się na terenie budowy kolektora wiślanego przy ulicy Wybrzeże Gdyńskie, gdzie tarcza Barbara drąży kolejny odcinek kolektora. Do tej pory powstało już ponad 150 z zaplanowanych 490 metrów tego odcinka. Drążenie odbywa się w kierunku południowym, to jest w stronę Mostu Gdańskiego. Równocześnie trwa budowa kolejnych komór. Komory startowej K14 na Wybrzeżu Gdyńskim oraz komory K21 na terenie Żoliborza. Pomimo srogiej zimy prace postępują w bardzo dobrym tempie. Od początku inwestycji, czyli od ponad 2 miesięcy, wykonano już ponad 700 metrów tunelu. Dobowy rekord drążenia wynosił 30 metrów. Budowa kolektora wiślanego to jedno z zadań inwestycyjnych realizowanych przez stołeczny MPWiK w ramach unijnego projektu Zaopatrzenie w wodę i oczyszczanie ścieków w Warszawie faza szósta. Inwestycja nie tylko usprawni odbiór ścieków z lewobrzeżnej części miasta, ale też znacząco zwiększy możliwości retencyjne. W ramach tego przedsięwzięcia firma Budimex S.A. wykona 5,5-kilometrowy odcinek kolektora. Drążenie powinno się zakończyć w 2022 roku. Będziemy na bieżąco relacjonować jego postępy. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie i zachęcam do subskrybowania kanału. Do zobaczenia. Cześć!